Siemka ludzie, z tej strony Puszka. Jestem teraz Mordragiem. Idziemy właśnie do nowego obozu, ale. Na początku zabijemy te ścierwojady, znaczy Mordrag je zabije. A może jednak ty? Nie, on nam za chwilę powinien pomóc. Pójdziemy trochę bliżej. On nam pomoże. I idziemy za chwilę do starej kopalni. Tylko je trzeba najpierw zabić. No i poszło. To niech on idzie, my tam do niego dołączymy potem. A na razie idziemy do starej kopalni, bo to jest ważniejsze. Znaczy nie tyle co ważniejsze, to takie same, ale znaczy szybciej, znaczy nie będziemy musieli wchodzić dwa razy. Tak, i tutaj są, tam są krzepice, no ale z nimi nie będziemy bić. No bo to jednak krzepice. Ale tak, już widać wieżę starej kopalni. To niedługo wejdziemy do niej. Tutaj mamy kolejne trzy ścierwojady, które możemy z łatwością zabić na pewno. Mówiłem? Jeden już poszedł. Ojej, oj. O, dostałem. Myślałem, że to ja go dziabnę, a to on mnie dziabnął. No dobra, straciliśmy trochę HP. Nie spodziewałem się, że aż tak dużo. No ale to początki, ja mam dużo jedzenia jeszcze. Potem sobie usmażymy to mięso do... Nie pamiętam ile to, 20, 15, 20. Jeżeli się w ogóle będzie dało. Tutaj mamy kolejnego ścierwojada. Kolejny darmowy exp drop. Znaczy, w sumie tego dropu tu nie będzie, no ale... Odcinek będzie dzisiaj chyba troszeczkę krótszy, bo... Znaczy, spróbuję obejść całą kopalnię. Nie wiem, czy mi się uda. Jak nie, to nawet nie będę próbował na hama wcisnąć. Ale mam nadzieję, że mi się uda. I po prostu, jeżeli jak już wyjdziemy z kopalni na stałe, to już zakończę ten odcinek. A jeżeli nie wyjdziemy, no to... Szkoda, trochę. Co tam dalej? Niedługo będę miał zamiar nagrać Left 4 Gothic. Modyfikację do Gothica. Left 4 Dead. To jest taka gra. Z tego zrobili modyfikację do Gothica. Na takiej zasadzie o to chodziło z tą modyfikacją. Questy to nie są na razie jeszcze wcale takie straszne, które można zrobić na szybko dość. Nie będziemy zbytnio rozmawiać z ludźmi.
Możesz.
No, znaczy będę przewijał dialogi jak coś. To nie ciekawe, no takie dialogi. Nie wiem. Do doświadczenia chyba dostaniemy coś. Ale czemu myślałem, że to jest wino? <laughs> Ta grafika.
Dzięki.
Dobra.
Do zobaczenia.
To lecimy dalej na dół. Dobra. A, szczerze, to opłaca się zbierać te grzyby. Nie wiem, jak już zebrałem te, no to już idziemy lecieć tam. Chwila, chwila, chwila. Chyba to na górze jeszcze. A, dobra, tu już wiem, gdzie jesteś. Dawno nie grałem w Gothic 1, tak naprawdę. A, no tutaj muszę schodzić, to prawda, muszę sobie chwilę. Szybko sobie zejdę tym sposobem.
Pracuję. W drugiej z nich jest... Jasne. W kopalni może...
Powodzenia.
Cóż.
No tutaj będzie trochę takiego chodzenia bardziej. No ale no cóż, no. No trzeba. Niedobrze, tak mi się nie chce tak chodzić. Się zastanawiam, dlaczego tak bez... No bo... No, główny bohater nie ma imienia, dlatego oni skrócili mu ksywkę bezimienny na Bez. Dlatego ja też korzystam z tej ksywki. No i tak go nazywam. Dobra, jeszcze.
Mam dla ciebie spraw.
Do zobaczenia.
A.
No.
A czego ode... Nie wiem. Trudno. Tak.
No i tym sposobem odgoniliśmy go, bo...
Proszę, A. Trafiła ci się.
Zastanawiam.
Zawsze się cieszę.
Do zobaczenia.
A.
No i teraz on sobie tam pójdzie. No, szczerze, już można otwierać tę skrzynkę. No ta skrzynka nie jest wcale aż tak, nie jest tak bardzo opłacalna, ale... Nie, dobra, pomyliłem się. Bardzo opłacalna skrzynka. Za chwilę idziemy jeszcze po kilka, idziemy jeszcze po inne skrzynki.
To są takie. Zauważyłem, że zdążymy zrobić tą kopalnię szybko. Może nawet zdążymy dojść trochę dalej. Zobaczę jeszcze.
Co się znajduje w składowisku?
Nie twój Jeszcze Dzięki.
Czemu dałem? No znowu piwo, no. Za chwilę tych piw nie będę miał. Dlaczego? Niedobrze. Ale no.
Kilka skrzyń, w których przechowujemy zapasy.
Za podział?
Założę się, że to sprawka Alefa.
A to jednak nie ma.
Co? Przepuść mnie!
No, to jego osiągnęliśmy i idziemy teraz po klucz. Nie wiem, klucz albo 30, albo 100 bryłek rudy kosztuje, ale już nie pamiętam. No to szybko, szybko. Nie, zdążymy się tak w miarę wyrobić. Trochę przed czasem, ale no. Odcinki też muszą być trochę krótsze, nie mogą być ciągle takie długie. Mój internet nie wyrobi. O i to <laughs> bardzo nie wyrobi niedługo z tymi odcinkami. Nie, przejdziemy Gothica jedynkę, to postaram się przejść na pewno przejdę. Ja mam zapał, tylko nie wiem, czy będą mnie chcieli ludzie oglądać. Mam nadzieję, że ktoś mi... O, nie to to. Mam nadzieję, że będą mnie chcieli ludzie oglądać. To klucze ziele mi jest niepotrzebne, ale mi się interesuje. 8 minut nagrania, no to czekaj, chwila, matematyka, aha, 7 minut jeszcze mam. Znaczy mogą być trochę dłuższe. Może być trochę krótszy tak samo. Chwila, nie, znowu źle, bo gubię się w tej kopalni, gubię. <laughs> Nagrałem ostatniego Gothica, jakiego grałem, to był Gothic trójka, ale przed Gothiciem trójką grałem sobie w Gothica dwójkę, to jedynkę dawno nie grałem, to nie pamiętam trochę.
Cóż.
Od ilości brył.
Znaczy...
Szyb.
30.
W porządku.
Powodzenia.
Cóż.
No i za 30 bryłek zdobyliśmy klucz. A też się bardzo opłaca, bo będzie szybciej. O kurde. Tych skrzynek będzie więcej itemów, które się przydadzą i chyba więcej bryłek też tak samo będzie. Więc przydadzą się ten klucz. Nie wiem, jeżeli was bardzo przynudzam, to piszcie w komentarzach. Następnym razem nie będę nic się odzywał, będziecie mieli gameplay po prostu. Będę się z wami tylko witał. Stwierdziłam, skoczę.
Tutaj też będzie trzeba wskoczyć na to. No. No i teraz możemy item pozbierać. O, chleb bardzo realistyczny w tym. Ogólnie mam... O, mam edycję rozszerzoną, ale nie wiem czemu nie działa mi zbytnio modyfikacja. Wejść mi... Właśnie chodzi o to, że nie mam żadnych nie mam żadnych nowych zadań, nie mam nawet żadnych postaci nowych, tylko mam grafikę zmienioną tego wszystkiego. Nie wiem, teraz jeszcze dostaniemy trochę ekstra za ten.
Hej, ty! Nie. W rzeczy samej. Nawet. Ale dam ci 20. Tak, ale.
No i ogólnie tych kluczy i z tamtego odkrywania i tak dalej, to wyszliśmy na dobre.
Przepuść mnie.
Na zero znaczy.
Przysył. W porządku. Oto. Rozejrzę się. Nie.
Ej!
No, to jeszcze o. No to tyle z kopalni praktycznie. Myślałem, że nam to zajmie więcej, no ale szczerze to nawet się z tego bardzo cieszę. Taki trochę krótszy odcinek będzie, no ale to nie można przecież ciągle taki długi wrzucać. No dobra, to nie są długie. Mogę, jeżeli uda mi się zrobić to, co myślę, to postaram się wrzucać odcinki 20-30 minutowe, ale nie wiem, czy nie będzie to właśnie. Zobaczę, jak to wyjdzie. O to chodzi. Ogólnie renderuję teraz dwa odcinki, ale myślałem, FPS-ów ma nie mam aż tak dużo, ale myślałem, że będę miał mniej FPS. No, czyli wychodzimy z kopalni i mogę się z wami powoli żegnać. Czyli tak, mówi do was Puszka. Oglądajcie mnie, oglądajcie moje następne odcinki. Co tam jeszcze? No, mam nadzieję, że was zbytnio nie przynudzam, że ciekawią was moje odcinki. Więc staram się zrobić to jak najlepiej, nie zawsze mi wychodzi. Ale tak, no, mówi do was Puszka. No i no, do zobaczenia moi widzowie. Na razie.